E U D R czy obowiązuje w Polsce? Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku obowiązują na terenie całej Unii Europejskiej przepisy rozporządzenia w akronimie zwanego E U D R. I jeśli chodzi o implementację zapisów tego rozporządzenia do prawa krajowego, posłużę się cytatem ze strony Ministerstwa Klimatu i Środowiska z osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ministerstwo Klimatu i Środowiska prowadzi intensywne prace nad przygotowaniem projektu ustawy, która pozwoli na wdrożenie w Polsce unijnego rozporządzenia E U D R. Unijne rozporządzenie weszło w życie dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dotyczy one wprowadzenia na rynek unijny i wwożenia z U E niektórych towarów i produktów, które wpływają na wylesienie lub degradację lasów. Unijne rozporządzenie E U D R weszło w życie dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Stworzenie właściwych warunków do wdrożenia i egzekwowania obowiązków zapisanych w rozporządzeniu wymaga ustalenia organu lub organów odpowiedzialnych, w szczególności za gromadzenie oświadczeń należytej staranności i za późniejsze kontrole. Obecnie w Polsce nie ma takiej instytucji, więc jej lub ich wskazanie musi się odbyć w drodze aktu prawnego. Ministerstwo Klimatu i Środowiska intensywnie pracuje nad stosownym aktem. Więc w skrócie, w Polsce nie mamy ani aktu prawa, ani wyłonionego organu, który miałby egzekwować rozporządzenie E U D R, ani stworzonego systemu do zgłaszania oświadczeń ze strony produk- wprowadzających produkty objęte rozporządzeniem. Niemniej, mimo pewnej opieszałości polskiego państwa w tym zakresie, w samym rozporządzeniu nie znajduje się żadne wyłączenie, że przedsiębiorcy, którzy podlegają jego zakresowi, są zwolnieni z jego stosowania tak długo, jak państwo członkowskie, w którym mają siedzibę, nie realizuje swoich obowiązków w tym zakresie. I zalecałbym zachowanie dużej czujności i wypełnienie wszystkich obowiązków, które są możliwe, ponieważ jak tylko dojdzie do ustalenia organu odpowiedzialnego, prawo to zostanie egzekwowane również wstecz.